Cześć, witam wszystkich. Oczywiście na początku przypominam o konkursie. Link do konkursu w opisie filmu. Hasło konkursowe, które wpisujemy pod filmem konkursowym: 78 rostek Numizmatyka i S Numizmatyka. Jeśli ktoś nie wie, jak wpisać, to proszę popatrzeć, jak inni to wpisali. Zresztą w opisie filmu konkursowym, w opisie filmu konkursowego jest także, jak powinno się wpisać hasło konkursowe, żeby wziąć udział w konkursie. Zapraszam też na grupę facebookową. Moi drodzy, dziękuję za komentarze, za te wszystkie suby. Kanał się pomału rozwija, więc bardzo, bardzo dziękuję za to wszystko, co Wy robicie dla mnie. Ok, dziś, moi drodzy, 10 zł. 10 złotówka z królową Jadwigą. Jedni mówią królowa Jadwiga, jedni mówią Polonia, inni mówią babka, jeszcze inni głowa kobiety. Moi drodzy, ta moneta, jak i wszystkie monety z Jadwigą, traktowane po macoszemu, dla kolekcjonerów mało atrakcyjne były jeszcze może ze 2-3 lata temu, gdzie można było mennicze egzemplarze kupować naprawdę za bardzo małe pieniądze. Oczywiście tendencja się odwróciła, moneta zdobywa pomału uznanie wśród osób parających się kolekcjonowaniem numizmatów, a szczególnie wiadomo, bardzo chętnie kupowana jest ta moneta w gradingu PCGS i NGC. Ten egzemplarz, który ja trzymam, jest w stanie 1-1.
Ja ogólnie na monetach drugiej RP prócz groszów nie piszę stanu monety. Wiadomo, niekiedy patyna lub sam brud uniemożliwia mi dokładnej oceny monety, więc nie piszę tego, bo to jest w sumie zbędne. Ja wiem, jaką mam monetę, więc bez pisania na holderze, jaki to jest stan. Ok, moi drodzy, monety te dość dobrze się teraz sprzedają w dość wysokich cenach, także myślę, że większość z Was ma taką 10-złotówkę. To akurat jest z Mennicy Warszawskiej, co tutaj jest napisane z ZZM ze znakiem Mennicy, rok 32. Moi drodzy, Mennica Warszawska wypuściła tą monetę w nakładzie 3 100 000 sztuk. Wymiary tej monety to 34 mm, 22 gramy i oczywiście srebro próby 750. I moi drodzy, ten moniak coraz mocniej stoi, powiedzmy, na nogach, jeśli chodzi o cenę. Ceny coraz wyższe. Moneta bez gradingu potrafi już kosztować. A więc tak, dokładnie ta moneta bez gradingu sprzedała się w stanie, jak sprzedający napisał, minus 1, minus 1 i ta moneta sprzedała się za 640 zł. Pamiętam jeszcze, no, w zeszłym roku, no może nie zeszłym, 2 lata temu. 2 lata temu tą monetę bez problemu można było sobie zakupić w stanie menniczym za 220 zł. Ale to już była taka ładna, naprawdę wypasiona moneta, a tymczasem mamy już 640 zł w licytacji. Ktoś wygrał tą monetę za taką kwotę. Druga sprawa jest to właśnie grading. No, tak jak odpisuję Wam w komentarzach i zresztą często to mówię, Grading tak naprawdę robi dużą robotę. Moneta jest ogradowana, zamknięta hermetycznie. Jest i ocena przy tym. Sprawdza to trzech graderów, jedną monetę, no a na końcu ten ostatni decyduje, ten najważniejszy decyduje, jaką notę moneta otrzymuje. A więc tak, ta moneta w gradingu NGC z notą MS64 sprzedała się, moi drodzy, za 4371 zł. Proszę nie pisać też w komentarzach, że kogoś powaliło albo coś w tym rodzaju. No, wielu z Was wie, o co chodzi. Nie zagląda się nikomu w portfel. Druga sprawa, jak to się mówi, kto bogatemu zabroni. Ktoś chciał, kupił, ma. Jego wola, jego pieniądze. Ale tak jak mówię, no, takie osoby właśnie tworzą właśnie taką, nie mogę powiedzieć bańki spekulacyjnej, bardziej bym powiedział grunt pod wyższą cenę danej monety. Jeśli moneta sprzedaje się, moi drodzy, za 4371 zł w gradingu NGC z notą MS64, to teraz jeśli na rynek trafi taka 10-złotówka z Mennicy Warszawskiej, powiedzmy z notą MS65 i obojętnie czy to jest PCGS czy NGC, mamy na pewno już kwotę 5000 przekroczoną za tą monetę. Ceny naprawdę, jak w wczorajszym filmie mówiłem, zwyżkują. Nawet jak to ująć, nawet bym się nie spodziewał, że w tak krótkim czasie niektóre monety potrafią zdrożeć nawet o 110%. Także, moi drodzy, zbierać, zbierać, zbierać. Kto nie ma, niech sobie wyszuka. Jeszcze idzie kupić takie monety w licytacjach. Na Kup Teraz też są takie stany 2, 2+. One tak latają po 300 zł. Kto nie ma, niech sobie zakupi, a jak po prostu nie chce, to niech nie kupuje.
Ok, to by było na tyle. Moi drodzy, dziękuję oczywiście za to, że spędziliście ze mną ten czas. Zapraszam do kolekcjonowania polskich numizmatów, gdyż jest to kawał naszej historii. Ja oczywiście zbieram tylko i wyłącznie monety obiegowe. Dziękuję jeszcze raz za przybycie, za suby, za komentarze. Więc do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.